Nasze rozważania poświęcamy dzisiaj tematowi służby. Służba w Kościele. Bardzo wielu ludzi pragnie służby lub wręcz odwrotnie unika służby w każdy możliwy sposób. Powody, dla których zarówno pragniemy, jak i unikamy służby, są bardzo różne, ale zwykle są nadzwyczaj cielesne. I dobrze. I dobrze. Zobaczmy, co Boże Słowo mówi nam na temat ludzi, którzy w jakikolwiek sposób chcą usługiwać. To jest drugi list Pawła do Koryntian, rozdział 4, werset 12. Krótki i prosty. Tak tedy śmierć wykonuje dzieło swoje w nas, a życie w was. Kontekst, on jest ważny, jest taki, iż Paweł wskazuje, w jaki sposób on sam i podobni jemu usługują i głoszą Boże Słowo. Powtórzmy. Tak tedy śmierć wykonuje dzieło swoje w nas, a życie w was. Wiemy oczywiście w sposób prosty, jasny, mówi o tym Słowo Boże, że człowiek, który jest zbawiony, który należy do Chrystusa, to człowiek, który umarł dla samego siebie, narodził się na nowo, napełniony Duchem Świętym, wstąpił na drogę uczniostwa i zachęcony przez swojego Zbawiciela naśladuje go w tej drodze. Ja wiem, że to tak w skomasowany sposób przedstawione, no ale tak to w zasadzie wygląda. I to dotyczy wszystkich wierzących. Wszystkich wierzących. Ale nasze rozważanie chcę poświęcić ludziom, którzy chcą być w służbie. Także tym, którzy już są w służbie. Sam jestem w służbie od 32 lat. I mogę powiedzieć, że przez te 32 lata ciągle uczę się być w służbie. I kiedy patrzę wstecz, to wiem, że na przykład 32 lata temu ważne dla mnie było, tak, było dla mnie ważne, żeby ludzie widzieli moją służbę. Ale już wiele lat później nie miało to dla mnie znaczenia. Dzisiaj jest mi to absolutnie obojętne. Całkowicie obojętne.
32 lata temu, kiedy zaczynałem służbę, miałem swoje wizje. I przez lata uczyłem się, jak pozbywać się swoich wizji. Nie wiem, czy wszystkie one dzisiaj umarły, ale na pewno poczyniłem ogromny krok w tych moich planach, aby się ich zupełnie pozbyć. Nawiązując do Bożego Słowa, zadam pytanie. Drodzy bracia w służbie, czy śmierć wykonuje w was swoje dzieło? Bo jeżeli śmierć nie wykonuje w was swojego dzieła, to nie dotykajcie się służby. Ona was zabije. Ona was zniszczy. Ona doprowadzi do waszego całkowitego upadku, a wielu ludzi przy tej okazji się pokala. Człowiek, który ima się służby, a Biblia pochwala takich ludzi, mówiąc na przykład o biskupstwie, że ktoś, kto się stara o biskupstwo, dobrej pracy, dobrej służby pragnie. Każda służba, którą wykonujemy dla Chrystusa, jest dobrą służbą. Dlaczego jest dobrą? Dlatego, że ona wzmacnia Kościół, ona przyprowadza niewierzących do pokuty, ona ratuje ludzi. I taki jest cel wszelkiej służby w Kościele. I żeby tę służbę dobrze wykonać, to trzeba ostatecznie umrzeć dla siebie. To, co wielu wierzącym uchodzi, to, co nawet u wielu wierzących pozostanie niezauważone, u tego, który jest w służbie, natychmiast diabeł wyciągnie na zewnątrz. Dlatego musimy, drodzy bracia i siostry oczywiście, umierać dla siebie. Śmierć musi w nas wykonywać swoje dzieło. Musi mieć swoje żniwo. Muszą umrzeć wszystkie nasze ambicje. Jeśli jesteś w służbie albo pragniesz służby, a gdzieś tam kryją się twoje ambicje, one muszą umrzeć. Ostatecznie, bezdyskusyjnie i raz na zawsze. Nigdy więcej swoich ambicji. Muszą umrzeć twoje plany. Muszą umrzeć twoje plany, bo jeśli masz swoje plany związane ze służbą w Kościele, jeśli podejmując się służby już wiesz, do czego zmierzasz, to już przegrałeś. Dlatego, że nikt twoich planów nie zrealizuje. Bóg nie jest zainteresowany twoimi planami. Ludzie nie są zainteresowani twoimi planami i powiem ci więcej, za niedługo ty sam nie będziesz nimi zainteresowany, kiedy zobaczysz, że nie da się ich przeprowadzić. Zaczniesz chodzić sfrustrowany, Pojawi się gorycz w twoim sercu i zaczniesz tym zatruwać innych ludzi, niszczyć innych ludzi, wierzących ludzi, którzy przecież ci zaufali. Jeśli masz zamiar wykonywać jakąś służbę, to przestań liczyć na ludzi. Naucz się, że ludzie zawodzą. Tak, staraj się stworzyć grono ludzi, którzy będą twoimi współpracownikami. Albo sam staraj się być dobrym współpracownikiem tych, którzy są w twoim kościele przywódcami. Naucz się lojalności, naucz się wierności, naucz się być przyjacielem. Naucz się być człowiekiem, który jest pierwszy wtedy, kiedy trzeba pomagać, a ostatnim wtedy, kiedy oczekujesz pomocy. Naucz się całkowicie ufać Bogu, bo jeśli się tego nie nauczysz, to przegrałeś swoją służbę i przegrałeś swoje życie. I przyjdzie zniszczenie do twojego życia. Czy śmierć wykonuje w tobie swoje dzieło? Przestań myśleć w taki sposób, że ludzie zawodzą. Ludzie nie zawodzą. Ludzie nie zawodzą tych, którzy niczego od ludzi nie oczekują. Pamiętaj o tym. Jeżeli zostałeś kaznodzieją, pasterzem, nauczycielem, opiekunem jakiejś grupy ludzi, to pamiętaj, że nie jesteś właścicielem tych ludzi. Jesteś ich duszpasterzem. Jesteś sługą samego Jezusa, który z własnej, nieprzymuszonej woli zdecydował się powierzyć ci swoje owce. Chcesz być dobrym pasterzem dla tych owiec? To pytaj właściciela tych owiec, w jaki sposób masz im służyć. Pytaj tego, który jest panem Kościoła, a nie chodź i nie rozpowiadaj i nie szukaj pomocy u ludzi, jak poprowadzić innych ludzi, bo to nic nie da. Jeśli chcesz dobrej służby, to naucz się też słuchać tych, którzy są starsi w wierze. Naucz się. Dlatego, że każdy z nas potrzebuje swego rodzaju mistrza czy mentora. Oczywiście to musi być człowiek, który wierzy Jezusowi Chrystusowi, jest mu całkowicie oddany. Naucz się od nich tego, czego będziesz musiał się nauczyć sam. Ale kiedy będziesz się uczył sam, popełnisz mnóstwo błędów. A nie musisz uczyć się sam. Możesz uczyć się od kogoś. Ciągle są ludzie, którym można zaufać, którym warto zaufać, od których warto się uczyć. A więc skorzystaj z tego, bo to jest łaska dla ciebie, kiedy masz wokół siebie właśnie takich ludzi.
Jeżeli chcesz być dobrym sługą Jezusa Chrystusa, to nie patrz na to, co ludzie robią. Ludzie mogą nie przyjść na nabożeństwo. Ludzie mogą nie zapłacić odpowiedniej ilości pieniędzy, aby utrzymać miejsce, w którym jesteście. Ludzie mogą nie wykonać swoich obowiązków. Masz dwa wyjścia. Możesz zrobić awanturę, albo możesz zakasać rękawy i zrobić to sam. Ja wam powiem, jak ja to robię. Jeżeli ktoś nie wykona swojego zadania, to idę i robię to sam. Tak, żeby było wykonane. Jeżeli nie ma pieniędzy, to wyciągam z własnej kieszeni i dokładam. Jeżeli ludzie zawodzą, a coś musi być wykonane, to robię to sam. Czy zwracam uwagę? Przez lata nie zwracałem uwagi. Przez lata przykrywałem to miłością. Ale Bóg nauczył mnie, że dzisiaj przychodzę do takiego człowieka, no i mówię mu, przyjacielu, ale zawiodłeś w tej czy w innej sprawie. Na ogół reakcje są, o przepraszam, zapomniałem. No, różne są wymówki. Ale jeśli by mi się zdarzyło, że ktoś powie, ale przecież ja nie muszę, to powiem wam, co bym zrobił. Wykreśliłbym go z listy usługujących. Nawet jeśli tylko sprzątałby zbór. Nie chcesz, nie sprzątaj, nie musisz. Mamy w naszym zborze żołnierza, zawodowego żołnierza. Niezwykły człowiek, jestem dumny z niego. On mnie jednej rzeczy nauczył w taki prosty sposób. Chyba nawet nie wie, że mnie tego nauczył. Kiedy rozmawiałem z nim kiedyś o służbie, zachęciłem go do pewnego rodzaju służby, a znając ludzi z poprzednich moich doświadczeń, byłem bardzo ostrożny. Powiedział mi, pastorze, służba jest zaszczytem. Wiecie, ja już nic więcej nie miałem do powiedzenia. Jeżeli traktujesz służbę jak zaszczyt, to nic ci nie trzeba tłumaczyć. Ale jeżeli służba jest dla ciebie ciężarem, to lepiej nie wykonuj. Bo nawet twoje własne ambicje cię zabiją i zniszczą. Czy umarłeś dla siebie? Całkowicie umarłeś dla siebie. Jeśli jest czas letni, cały zbór może pojechać na wakacje, ale ty nie możesz pojechać. Jeśli wiesz, że zbór nie ma odpowiedniej opieki.
Możesz oczywiście tupać nogami, możesz się kłócić z Panem Bogiem, ale to będzie tylko dowód na to, że nie umarłeś całkowicie dla Chrystusa. Żyjesz dla siebie i ciągle masz swoje prawa. Człowiek w służbie nie ma swoich praw. Wiecie o tym? Jeżeli jesteś w służbie, nie masz żadnych praw. Chrystus ma do ciebie wyłączne prawo. Ty nie masz żadnych praw. Po co taka radykalna postawa? Dlaczego ona jest ważna? Ona jest bardzo ważna ze względu na to, że pracujesz z ludźmi, na których Bóg chce wylewać swoje błogosławieństwa. To Bóg ustanowił w Kościele pasterzy, nauczycieli, ewangelistów, proroków, apostołów. To nie ludzie wymyślili. A więc Bóg sam zdecydował, że takie urzędy mają w Kościele funkcjonować. A urzędy nie są dla urzędów, tylko te urzędy sprawują ludzie. A sprawują je po to, żeby Bóg mógł uzyskiwać własne cele. A co Bóg chce uzyskać w Kościele? No przede wszystkim chce życia. Bóg chce dawać swoje życie. Przecież tych, których zbawił, nie chce trzymać jako niewolników, jako głupców, jako ciągle głodnych, ale chce, żeby jego owce żyły i miały obfite życie. We wszystkim obfite życie. A więc ludzie, którzy sprawują te urzędy, muszą gwarantować Bogu, że nie będą blokowali Jego działania, ale że będą tymi swego rodzaju usługującymi, którzy będą rozdawali w Kościele Boży pokarm. Jeżeli jesteś człowiekiem służby, to twoim podstawowym obowiązkiem jest usługiwać, a nie celebrować zaszczyty. Masz być sługą wszystkich. Masz być u kolan wszystkich. Wtedy ci ludzie będą mieli życie. Dlatego, że Bóg nie będzie miał żadnej przeszkody, aby to życie im przekazać. Także przez twoje ręce, przez twoje usta.
Ale jeżeli ty nie umrzesz dla siebie, i jest taka kategoria usługujących, którzy usługują, ale ciągle wskazują na siebie. Ciągle mówią o tym, jak wiele wykonali pracy, jaka to była dobra praca. Ciągle chwalą tych, z którymi są w dobrej komitywie i którzy razem z nimi wykonują jakąś pracę. Ciągle mówią o tym, że są najlepsi, a reszta to właściwie to ich nie powinno być w kościele, bo i po co? To są ludzie, którzy nigdy nie umarli dla siebie. Nigdy. Tak, są w służbie, z jakichś powodów się tam znaleźli. Ale niestety nie są sługami. Służą tylko i wyłącznie swojemu własnemu ego. I niestety muszę przyznać, że to się skończy dla nich katastrofą. Katastrofą. Czym jest służba dla wierzącego człowieka? Dla wierzącego człowieka służba jest funkcją Bożej miłości. Bożej miłości do Kościoła, Bożej miłości do świata, Bożej miłości do wierzących i Bożej miłości do niewierzących. Każdy, kto jest w służbie, musi sobie zdać sprawę, że jest tylko sługą nieużytecznym. Jest tylko nieużytecznym sługą. Jeżeli sięgniemy do 4 rozdziału listu do Koryntian, do 7 wersetu, to dowiemy się, że to, co mamy, jako usługujący, to, co mamy, mamy nie z siebie, bo jesteśmy tylko glinianymi naczyniami, ale mamy z Boga. A więc jesteśmy tymi, którzy rozdają nie swój chleb. Jesteśmy tymi, którzy dzielą się nie swoimi dobrami. Nic nie masz swojego. Zapomnij o tym, że coś jest twoje. Nic nie jest twoje. Cały należysz do Chrystusa. Wszystko, co masz, wszystko, czym dysponujesz, należy do Chrystusa i Chrystus ma prawo z tym zrobić, co mu się podoba. Jeśli jesteś w służbie, a nie poddasz Bogu swoich finansów, nie masz prawa wykonywać służby. Jeśli jesteś w służbie, a jedziesz do jakiegoś zboru i z góry żądasz zapłaty, to ten zbór, gdyby był mądry, to by cię nie przyjął. Nie masz prawa być w służbie. Jeśli jesteś w służbie, a domagasz się dla siebie, zaproszony przez kogoś, hotelu co najmniej iluś gwiazdkowego, to nie jesteś sługą Boga. Służysz samemu sobie.
I nikt nie powinien cię zapraszać, jeżeli należy do Chrystusa i ma rozum w głowie. Możemy mnożyć takie przykłady. Czy to znaczy, że w Kościele Jezusa Chrystusa obowiązuje dziadostwo? Nieprawda. Nieprawda. Jeśli cię zaprosi bogaty zbór, to nie bój się, nie dadzą ci suchego chleba. Ale jeśli cię zaprosi biedny zbór, to przyjedź i dołóż im, a nie żądaj zapłaty. Śpij na sianie, jeżeli jest możliwość. Bo byłeś tydzień czy 2 tygodnie wcześniej w kościele, który ci zapewnił pięciogwiazdkowy hotel. Biblia mówi, że powinniśmy umieć obfitować i umieć się ograniczać. Wtedy jesteśmy wolnymi ludźmi. Inaczej stajemy się niewolnikami bogactwa, niewolnikami prestiżu. Nie żyj tak, bo twoja służba ulegnie katastrofie. Zniszczysz siebie i zniszczysz ludzi, którzy są wokół ciebie. Jak masz rozdawać życie, jak go nie masz? Jak masz dzielić się życiem, skoro nie masz go sam? Ty nie żyjesz, ty po prostu celebrujesz. Domagasz się praw dla siebie, a tymczasem Boży sługa nie ma żadnych praw. Ktoś powie, no to po co taka służba? Co ja z tego mam? Odpowiedź brzmi, nic z tego nie masz. Bóg ma z tego coś. Jesteś nieużytecznym sługą. Nie myśl, że jesteś kimś wyjątkowym. Jesteś nieużytecznym sługą. Tak uczy mnie i ciebie Słowo Boże. I tak o sobie myśl. Nieużyteczny sługa wykonuje to, do czego został posłany. Nie pyta, dlaczego to robi. Nie pyta, po co to robi. Nie pyta, czemu to ma służyć. Jeśli go Bóg posyła, to On ma tam po prostu rozlać życie. Jaki jest sens, żeby siać ziarno na drodze? Przecież wiadomo, że nie wyrośnie. Wiadomo, a skąd wiesz, że nie wyrośnie? Skąd wiadomo, że nie wyrośnie? Jeśli Bóg cię posyła siać ziarno na drodze, to idź siej ziarno na drodze. Po co siać ziarno w krzakach? Przecież nie wyrośnie. Jeśli Bóg ci każe, idź i siej. Nie twoja sprawa. Jeżeli wiesz, że Bóg cię posyła, to idź i rób to. No tak, jak masz własne plany, to tego nie zrobisz. No bo powiesz sobie, no kto przy zdrowych zmysłach pójdzie siać ziarno między ciernie? Do tego, żeby być sługą Bożym, nie potrzebujesz zdrowych zmysłów, tylko potrzebujesz posłuszeństwa wobec żywego i świętego Boga. Jak Bóg każe ci iść siać ziarno pomiędzy kamienie, czy nawet na kamienie, jaki sens w tym jest? Jeśli ci każe, to idź i rób to.
Są czasami zadania, które Bóg swoim sługom powierza, które wydają się zupełnie bezsensowne. Ale wydają się bezsensowne komu? Nam. Ale Bóg wie, co robi. Bóg doskonale wie, co robi. Jaki był sens w tym, żeby kazać Abrahamowi złożyć swojego syna w ofierze? Jaki był w tym sens? Oczywiście my dzisiaj, mądrzy, patrzymy Słowo Boże i oczywiście potrafimy to uzasadnić teologicznie. Wiemy, że to miało sens. No dobra, ale w tamtym czasach nie było Biblii. A Abraham nie oglądał Boga twarzą w twarz. Słyszał jego głos. Czy nie mógł się pomylić? Czy nie mógł pomyśleć, że to jest absurdalne, że Bóg od niego tego żąda? Czy nie mógł powiedzieć, nie, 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 to na pewno nie Bóg? Dlaczego on to zrobił? Pomyślcie, dlaczego on to zrobił? Dlatego, że był sługą. Nie był mądrzejszy od Boga, był sługą. Wszystko, co miał Abraham, nie było jego, ale było Boga. I Abraham się z tym zgodził. Nawet własne dziecko uznał za Bożą własność. Dzisiaj, w dobie chorych pomysłów i na Kościół, i na życie, sami tworzymy kościelną rzeczywistość. No bo jak inaczej ocenić ustanawianie pastorek? Jak inaczej ocenić uzasadnienie rozwodu w Kościele, ponowne śluby, trzeci, czwarty ślub? Jak to inaczej uzasadnić? To są nasze chore pomysły. To nie ma nic wspólnego z Bogiem. I Bóg się pod tym nie podpisuje. A dlaczego takie rzeczy się dzieją? Bo ludzie, którzy są w służbie, nie umarli dla siebie i nie rozdają życia, rozdają śmierć. Niszczą Kościół. I to już widać. To już widać. Na naszych oczach w wielu miejscach Kościół umiera. Jeśli nie zatrzymamy tego poprzez całkowite oddanie siebie żywemu Bogu, poprzez zmianę naszego myślenia o służbie, to czeka nas katastrofa w naszym kraju. Ale wiecie co? Jest nadzieja. Coraz więcej osób widzę, także w służbie, które przecierają oczy i które mówią, tak dalej być nie może. I które naprawdę dążą do zmian. To, co dzisiaj widzimy jako Kościół, zniknie z naszych oczu. Nie będzie czegoś takiego.
Przychodzi coś zupełnie innego. Być może będzie tylko na chwilę, zanim przyjdzie Pan. Być może przetrwa trochę dłużej. Ale to nie nasze plany. To nie moje plany. Bóg to wyraźnie pokazuje tym, którzy oddali się do Jego dyspozycji. Kończąc, zachęcam was, drodzy bracia i siostry w służbie, abyście całkowicie umarli dla Chrystusa. Abyście wyzbyli się wszystkich własnych planów i oczekiwań, a przylgnęli całym sercem do swojego Boga tak, aby móc rozdawać chleb tym, których Bóg chce karmić swoim chlebem. Amen.